Około 4 miliony złotych kosztować będzie rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków komunalnych w Doruchowie. Inwestycja ma się zakończyć w kwietniu przyszłego roku, a na jej realizację pozyskano wsparcie finansowe z Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu oraz Rządowego Programu Inwestycji Lokalnych. To jedno z najważniejszych i największych zadań prowadzonych przez doruchowski samorząd w ostatnich latach.
Zależy nam szczególnie na tym, żeby jednak jakość odprowadzanych ścieków do wód powierzchniowych była jak najlepsza. Wiąże się to oczywiście również potem z opłatami i z karami, które w przypadku ich przekroczenia, no niestety musielibyśmy uiszczać.
Kary z tytułu nadmiernej obecności w ściekach niepożądanych substancji zostały już zresztą gminie naliczone, ale w związku z podjęciem prac modernizacyjnych na terenie oczyszczalni są obecnie zawieszone. W przyszłości zaś mogą zostać umorzone.
Sądzę, że po zakończeniu tej inwestycji jakość ścieków naszych się znacząco poprawi, również poprawi się wizualnie cały ten teren. Będą to obiekty nowe wybudowane, te odnowione, odświeżone, więc oczyszczalnia ścieków będzie bardziej przyjazna dla oka, dla środowiska i dla otoczenia.
Według zapewnień władz prace przebiegają zgodnie z planem i termin końcowy nie jest zagrożony.
W tej chwili trwają już prace ziemne. Z tego, co mam informację, jest lany beton, jest główny zbiornik w tej chwili właśnie w fazie odlewu. No i zakup też pewnych materiałów, już części urządzeń, z tego co wiem, to firma już dokonała, więc no, dosyć prace idą intensywnie.
I termin nie jest.
Jesteśmy zadowoleni, absolutnie termin nie jest zagrożony, więc mamy nadzieję, że bez problemu uda nam się tę inwestycję w terminie zakończyć.
Inwestycje realizuje przedsiębiorstwo z Kalisza. To samo, które w ubiegłym roku budowało w Doruchowie oczyszczalnię ścieków przemysłowych. Po rozwiązaniu problemu oczyszczania ścieków gmina zamierza przystąpić do stopniowej rozbudowy sieci kanalizacyjnej. Na podłączenie do niej czekają bowiem m.in. nowo budujące się osiedla.